Szanowni Państwo, jeśli macie ochotę wrócić na chwilę przeszłością do lat pięćdziesiątych, spotkać się z nami, doświadczyć naprawdę przyjemnych chwil, to serdecznie zapraszamy każdą kobietę i każdego mężczyznę jedenastego kwietnia do Riverside'u na, na przepiękną salę o godzinie osiemnastej. Do zobaczenia.
No i jeżeli oczywiście macie ochotę spotkać naszą e, gwiazdę wieczoru, panią Małgorzatę Rożniatowską, to też właśnie to jest dobry powód, żeby się z nią tutaj spotkać. A myślę, że z całą pewnością, że takie, takie wydarzenia lata pięćdziesiąte po prostu się już tutaj nie powtórzą.
Dzień dobry. To kolejny kulturalny rozkład jazdy, tym razem prosto z hotelu Riverside we Włocławku. A to oznacza, że będziemy rozmawiać o wydarzeniu, które odbędzie się jedenastego kwietnia i będziecie mogli w nim oczywiście, do czego zachęcamy, uczestniczyć, czyli dotyczące kobiety i mężczyzny we Włocławku i modzie. To na samym początku przywitam moich gości, a w zasadzie gościnie dwie, Anna i Patrycja. Witam bardzo
Dzień dobry.
Dzień dobry.
serdecznie.
Witamy.
Za chwilę się więcej dowiecie, czym się zajmujecie, czym się zajmują, natomiast ja chciałbym najpierw zapytać, bo niedawno mieliśmy Dzień Kobiet, jak spędzałyście ten dzień i czy dostałyście goździka odwróconego?
No, goździka nie dostałam, dostałam od syna kwiaty i <laughs> bombonierkę. Byłam w Gdańsku na warsztatach z okazji Dnia Kobiet i tam właśnie spędzałam weekend.
Tak?
Było bardzo przyjemnie, nie powiem.
Patrycja?
No ja również nie dostałam goździka, niestety, niestety, ale również były kwiaty, był czas z przyjaciółką w spa, więc myślę, że to też taki fajny czas, na pewno dał dużo regeneracji i by się przydał.
Na samym początku będzie parę feminatywów. Uważacie, że faceci o kobietach myślą cały rok? I je szanują cały rok?
Ogól...
To jest bardzo trudne pytanie.
Mhm.
Dlatego można na nie odpowiedzieć, jak się uważa.
Ja myślę, że tak, że myślą całym rokiem. Może nie tak bardzo intensywnie każdego dnia i, i to się zmienia w zależności od sytuacji, ale myślą gdzieś tam na pewno w serduchu i, i w głowie jesteśmy. Chcąc, nie chcąc, no mamy takie swoje supermoce, że, że to byłoby niemożliwością, żeby o nas nie myśleć. <laughs>
Hmm?
No ja mam trzech facetów i z mojego doświadczenia myślą o mnie <laughs> i doceniają.
No to dobrze, to, to cieszę się, trochę tak mi uratowałyście pogodę ducha, <clears throat> bo jak widziałem niektórych panów tego dnia, to lekko się wycofałem. No dobrze, o modzie będzie sporo, o tym, co w latach pięćdziesiątych się powinno nosić, albo co się nosiło. I akurat Włocławek jest myślę fajnym miejscem na takie wydarzenia, to z tego względu, że wtedy miasto po wojnie zaczęło się dosyć mocno rozwijać. Ale też wiemy, że będzie specjalny gość. To może od tego gościa zaczniemy, kto przyjeżdża.
Będzie to aktorka filmowa i teatralna Małgorzata Rożniatowska, znana szerszej publiczności jako pani Kleczkowska ze Złotopolskich, pani Kisielowa teraz aktualnie z M jak Miłość. Tak. Grała także w takich kultowych filmach jak Dług, Pierwszy milion, Pieniądze to nie wszystko, no i Młode Wilki z tego co kojarzę. A teraz ostatni jej film to Dalej jazda dwa tysiące dwudziestego czwartego, więc też pewnie będzie bardzo ciekawy.
Z Marianem Opanią, z Wiktorią Zborowskim, więc, więc <laughs> rzeczywiście widziałem, że też tam dosyć mocny charakter gra, do czego nas przyzwyczaiła.
Dokładnie. Tak, tak, tak. Bardzo.
Ja myślę, że jest w życiu podobną osobą. Takie mam wrażenie, że, że tak jest. Okej. Dlaczego takie wydarzenie jest ważne dla kobiet?
No przede wszystkim, ja też to powtarzam, my jesteśmy we dwie kobietami i potrzebujemy takiej kobiecej energii. Czujemy ogromną satysfakcję z tego, że łączymy się jako kobiety i my też możemy coś innym kobietom dać. Wierzymy w to mocno i same doświadczamy tego na co dzień, że wsparcie te kobieta kobiecie, czyli to wsparcie kobiece jest, jest bardzo nam potrzebne w dzisiejszych czasach przy różnych wyzwaniach, które podejmujemy.
Ale chcę nadmienić, że to jest też wydarzenie dla mężczyzn.
Tak, zaraz do tego dojdziemy.
Aha, myślałam, że pominęliśmy tą ważną kwestię.
Nie, nie, nie. Ja tak zaczniemy od tej sfery kobiecej.
Dobrze. To też popieram to, co właśnie mówiła Patrycja, dlatego że kobiety też jakby potrzebują się spotkać gdzieś tam razem, a jeżeli jest ku temu fajne wydarzenie, gdzie można to podeprzeć właśnie modą, fotografią, spędzić czas przy fajnym menu, to myślę, że takie wydarzenie jak najbardziej też wspiera takie kobiety.
Takich wydarzeń jest coraz więcej, mam wrażenie, na mapie nie tylko naszej, naszego miasta, okolic, również w Polsce. Natomiast wybory wskazały na to, że <clears throat> kobiety głosowały w dużej części no nie na pro kobiece ugrupowania. Jesteście mi ciekaw waszego zdania jestem, zanim dojdziemy do, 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 do strojów. Skąd to wynika?
Czy jeszcze nie są w stanie zawalczyć o siebie kobiety? Aż tak?
Myślę, że, że ma to wpływ. Mi się wydaje, że jeszcze panują pewne stereotypy, które są widoczne i widać to w podejściu kobiet do, do, do samej siebie, że jednak jeszcze mamy małą odwagę do tego, żeby wyjść, żeby siebie pokazać, żeby siebie wyrazić i myślę właśnie, że, że to wydarzenie już po raz kolejny, kolejne, które organizujemy, jest taką okazją do tego, żeby rzeczywiście udowodnić, że każda z nas jest wyjątkowa i, i, i trzeba się nie dać tym stereotypom, które są narzucane.
Mhm.
Więc ja myślę, że tutaj stereotypy naprawdę mają ogromne znaczenie.
Mhm, dokładnie. I myślę też, że kobiety jeszcze nie mają tej pewności siebie, żeby działać w tak dużym jakimś takim przedsięwzięciu. Bardziej oddają tą rolę jeszcze mężczyźnie, jako właśnie z racji tych stereotypów, że mężczyzna to jest ten, ten mężczyzna, który powinien właśnie o wszystko
Sam jest alfa.
Mhm.
zadbać, a kobieta jeszcze troszeczkę jest z tyłu za plecami. To się bardzo już zmienia, to już widać, ale jednak mimo wszystko te stereotypy, jak powiedziała Patrycja, zostały.
Czy jeżeli jakaś kobieta, która chciałaby wziąć udział w wydarzeniu i zadzwoniłaby do was albo zapytała was prywatnie, mm, że ma chęć na to, ale się boi, to jakie by były jakieś trzy pierwsze zdania, które do niej powiecie?
Mhm. Że przede wszystkim nie warto się bać, bo znajdzie tam na pewno coś dla siebie, może nie wszystko, ale jest wiele przewidzianych atrakcji, podczas których będzie się na pewno czuła dobrze. Jest coś z zakresu mody, tak jak sobie tutaj wspomnieliśmy, jest coś z zakresu fotografii, może sobie przyjść obejrzeć wystawę, którą ja też będę prezentowała. Jeśli będzie chciała wziąć udział w konkursie i pięknie się ubrać w stylizację w latach pięćdziesiątych, ma też do tego okazję, więc możemy tutaj śmiało stwierdzić, że wydarzenie jest dostosowane do kobiety, która emanuje pewnością siebie, ale jest to też dla kobiet, które jednak potrzebują być gdzieś tam w cieniu i, i chciałyby po prostu tylko tam być i to obserwować, więc coś, coś dla każdej z nas.
Mhm. A czy to nie jest trochę też tak, że one mają taki strach na sam tak zwany dzień dobry, początek dnia, jak czasami stoją przed lustrem i mówią: nie mam ochoty wyjść z domu. Ania, jesteś też stylistką i może to, o il, na ile to jest kwestia doboru ubioru, a na ile to jest coś, co jest po prostu w głowie?
Jest, tak, oczywiście. Trzeba zaznaczyć przede wszystkim, że to, jak się ubieramy, często jakby eksponuje to, jak się czujemy danego dnia.
Mhm.
Ja prowadzę takie właśnie warsztaty, zajęcia nastrój, nastrój, taka psychologia kolorów i często jest tak, że kobiety, które gdzieś tam sobie wieczorem, powiedzmy, uszy-, uszykują stylizację, a rano zobaczą, że pada deszcz, jest brzydko, wkurzyły, wkurzyli, wkurzyły dzieci rano, tak, bo nie chcą rano się do szkoły obudzić. Są różne bodźce, zaraz kobieta zmienia strój, uważa, że to jest Nie czuję się w tym dzisiaj dobrze, bo nie mam do tego nastroju i zmienia całkowicie swoją garderobę. Dlatego mówię, że to jest bardzo ważne i kobieta jak się dobrze czuje w własnej stylizacji od rana, tak będzie cały dzień funkcjonować. I to jest poparte i psychologicznie, no i też z doświadczenia to widzę, jak kobiety się też zachowują.
Mhm. Zastanawiam się nad tą kwestią mężczyzn, bo mm, ja troszeczkę sobie sięgam pamięcią, jak wyglądała moda lat pięćdziesiątych panów. <clears throat> Można powiedzieć, że byli bardzo podobnie do siebie ubrani. Zresztą wśród kobiet też tak było. W tle gdzieś leciał czerwony autobus, utwór, była odbudowywana Warszawa. Smutne to było, były bardzo smutne realia to były, troszeczkę też zdominowane w kulturze socjalizmem. Dopiero w drugiej połowie lat pięćdziesiątych to się zmieniło. To tak z perspektywy mnie jako modela, pana powiedzmy osiemdziesiąt lat, to w co byście mnie ubrały?
We współczesnym teraz świecie, czy
Nie, w tych latach pięćdziesiątych co by na mnie pasowało na przykład?
z tych lat, jak sam wspomniałeś, to były lata szare, bure, nijakie i takie przewidywalne i oczywiste.
Mhm. Za duży garnitur pewnie.
Dokładnie. Mężczyźni, owszem, ubierali się w garnitury, ale te garnitury były szyte, z tak, że tak powiem, z tego samego materiału, tkaniny, z te, na ten sam kolor, na ten sam styl. Często to były kolory takie typu ciemne zielenie, brązy, takie stylizowane jeszcze czasami wojennymi. Natomiast były to zazwyczaj garnitury dwurzędowe, które tak naprawdę zabierają sylwetce kształty. Były za duże z racji funkcjonalności. Mężczyzna musiał też czuć się funkcjonalny w tym, co nosi, ale oczywiście koszula i krawat były nieodzowne. Natomiast to wszystko było po to, że jednak ten szacunek do tych lat był w każdym calu gdzieś tam przewijany, natomiast też dbano o to, żeby to było praktyczne i funkcjonalne na co dzień.
Garnitur wtedy był wyznacznikiem absolutnie wszystkiego, że człowiek jak szedł nawet załatwić, przepraszam za wrażenie, głupią sprawę do urzędu albo gdziekolwiek, to szedł w garniturze. Tak to wyglądało.
No tak, to prawda.
Patrycja, z twojej strony. <clears throat> Chciałbym też poznać twoją rolę od strony psycholożki też, jaka będzie. I osoby, która no, tematyka fotografii czy też modelingu jest ci bliska.
Mhm. No jest mi bardzo bliska, bo od ponad już jedenastu lat prowadzę swoje portfolio fotograficzne i rzeczywiście już naprawdę sporo sesji zdjęciowych za mną, ale ciągle mi jest mało.
Coś tam widziałem, tak.
<laughs> Cieszę się ogromnie.
I jakbyś miała takiego, takiemu panu powiedzieć na przykład ten, który w żaden sposób nie chciał się e, zaasymilować tego dnia, albo w ogóle dotrzeć na takie wydarzenie, żeby go przekonać, co on ma tutaj Do siebie zrobić?
Ja myślę, że ubiór, tak jak Ania też powiedziała, ma znaczenie i wpływa na nasze samopoczucie i tak samo wpływa też na y, powrót naszych wspomnień. Więc myślę, że jeśli taki mężczyzna y, byłby ubrany w stylizację z lat pięćdziesiątych, no to na sto procent ona byłaby w stanie przywołać właśnie te wspomnienia i no, myślę też, tak jak powiedzi-, powiedział, powiedzieliśmy sobie wcześniej, że to wydarzenie też jest dla tych panów, żeby też pamiętać o tych panach, o tym, że to nie tylko kobiety tworzyły tę rzeczywistość, która była, tylko również mężczyźni tutaj mieli swoją rolę, więc myślę, że jak najbardziej odpowiednia stylizacja, powrót wspomnień i ma to ogromne znaczenie, żeby wrócić do czasów młodości, do tego, jak się brało swój ślub, jak się tworzyło swoją rodzinę, więc taki garnitur może też przywołać wspomnienia z tego typu wydarzeń.
Albo jak było u szwagra na imieninach, kiedyś takie
Na
Dokładnie tak.
rzeczy się...
potańcówce.
No po tańcówce były słynne fajfy.
Dokładnie tak.
U nas też będzie.
Właśnie, i o tym zaraz powiemy.
Aha, okej.
I to będzie dosłownie następna rzecz. Chciałem jeszcze tylko o jedną taką ogólną zapytać Was.
Mhm.
Właśnie co zrobić, żeby nie tylko zainspirować, ale też zachęcić do wyjścia z domu seniorów. Między innymi ci, którzy albo pamiętają te czasy, albo to była ich młodość, albo żyli zaraz tuż po, gdzie ta moda jeszcze nie zdążyła się tak zmienić, ten mental postpeerelowski trwał.
Mhm. Ja myślę, że psychoedukacja to jest dobre określenie, które tutaj będzie pasowało do tego wydarzenia i, i też do, jako odpowiedź do Twojego pytania. Jeśli my będziemy informować o tym i nie będziemy zapominać poprzez organizację takiego wydarzenia o starszych osobach, no bo nie ukrywajmy, lata pięćdziesiąte to jest to są lata, które no jednak są idealnie dopasowane, że znaczy wspomnienia o tych latach są idealne, idealnie dopasowane do, do tej grupy wiekowej, więc mówienie, w ogóle robienie takich wydarzeń. Ja myślę, że tutaj też nasze wydarzenie, które organizujemy, jest też unikatem w okolicy, ponieważ tak jak wspomniałeś, tych wydarzeń generalnie jest dużo, ale poświęconym latom pięćdziesiątym, no myślę...
Chyba nie, nie spotkałam się
Ja nie pamiętam przynajmniej
Tak,
osobiście.
szczerze.
więc, więc to już jest jakiś taki punkt zaczepienia i punkt mocny dla tych osób, które chciałyby wrócić. Tym, mhm.
Wy jesteście takim tandemem doskonałym, bo piętnastego października jedna z was była w Brześciu na jednym wydarzeniu, druga była w Lipnie na drugim. I tak cieszę się, że w ogóle zdołaliśmy się spotkać w jednym miejscu, bo tak widzę, obserwuję was, ciągle gdzieś jesteście.
E, przepraszam, ale piętnastego marca.
Marca, przepraszam, ja marca, tak.
E, tak, tak, no w sensie tak, no fajnie, że tak się złożyło.
Mhm.
Szkoda, że nie mogłyśmy być na własnych swoich wydarzeniach, ale fajnie też, że mogłyśmy dotrzeć do właśnie osób, które były na moim wydarzeniu w Brześciu i u Patrycji w Lipnie, więc to dodatkowy atut jakby też przekazania informacji.
Mhm. No tak, i trochę o tym wydarzeniu sobie też na tak zwanym poza anteniu rozmawialiśmy, kogo jeszcze tutaj można po tym, y, o tym poinformować. To teraz już o samym wydarzeniu.
Mhm.
Wydaje mi się, że tutaj taka Pigułka informacyjna też się przyda. Startujemy jedenastego i jedenastego kwietnia i jakbyście powiedziały, co nas czeka oprócz dancingu i gościa specjalnego, którego sobie już lekko omówiliśmy, obgadaliśmy.
Kwietnia? Przede wszystkim ja myślę o tej wartości sentymentalnej powrocie i takiej wycieczce po tych latach pięćdziesiątych, gdzie będą naoczni jakby żyjący jeszcze seniorzy, będą prelegentami, opowiedzą nam z własnego doświadczenia, na własnej skórze, jak przeżyli te lata, jak je pamiętają, jak spędzali czas, czy wspólnie, czy mieli na to w ogóle przestrzeń. No to będą taki, taki fajny, mocny punkt, gdzie ci seniorzy dużo o tym opowiedzą. Będę miała swoje, swoje też takie piętnaście minut, opowiem właśnie o modzie, o trendach z tamtych lat i czy przenosimy to już na współczesność, czy są jakieś wspólne punkty, też będę chciała troszeczkę o tym opowiedzieć. Będzie też metamorfoza stylizowana na lata pięćdziesiąte. To taka, tak naprawdę powiem szczerze, pierwszy raz w mojej karierze zawodowej, bo tych metamorfoz ogólnie już mam ponad dwieście, więc wiem, że to będzie dla mnie też nowe wyzwanie, ale bardzo fajne, bo dlaczego nie, dlaczego kobiety też nie mogą jakby się tamte czasy przenieść, które będą chciały tutaj przyjść. I zaznaczam, że muszą być to uczestniczki tego wydarzenia, bo generalnie takie kobiety będą z nami tutaj współpracować. Co jeszcze będzie? No Patrycja będzie miała też swój, swoje piętnaście minut.
Patrycja, twoje piętnaście minut, zwanym pięć w cudzysłowie.
Dokładnie tak. Te piętnaście minut wykorzystam na prezentację swojej wystawy fotograficznej, którą tworzę. Jestem w trakcie tworzenia kadrów wraz z fotografem Natalią Seklecką. Tworzymy dla Was zdjęcia na wystawę i to są zdjęcia, które są przygotowywane specjalnie na to wydarzenie. To jest włocławska dziewczyna lat pięćdziesiątych, dawniej i dziś. Będę chciała połączyć lata pięćdziesiąte i przełożyć to też na nowoczesność, na moje spojrzenie na fotografię oraz na fotomodeling. Przywołać emocje z tamtych lat włocławskiej dziewczyny, włocławskiej kobiety, przywołać też jej wydarzenia, jej historię. To będą też takie kadry, nie chcę dużo zdradzać, ale to będą też kadry z życia codziennego. To będzie też kobieta, która będzie akurat miała wyjście, gdzieś eleganckie, ale będzie też właśnie z pracy kobieta przedstawiona, więc jej życie, smak tych lat, trudnych lat, natomiast bardzo nam potrzebnych i wartościowych mimo wszystko, więc...
Bardziej Marilyn Monroe, Edith Piaf, czy jeszcze bardziej jako kobieta pracująca, żadnej pracy się nie boi, taka z, mm, z Polski, takiej siermiężnej lat pięćdziesiątych?
Mhm.
Czy to będzie wszystko połączone ze sobą?
Spośród tych, spośród tych trzech myślę, że ostatni obraz najbardziej będzie tutaj trafiony i będzie przybliżał to, co chcę Państwu przekazać poprzez pozowanie do zdjęć.
Mhm. Jak sobie przypominam produkcje, szczególnie polskie z końcówki lat pięćdziesiątych, na przykład film Pociąg, to raczej fryzury były stonowane, spięte, kolory również. Rozumiem, że nie mylę się.
Mm, tak, dokładnie. Już pod koniec lat pięćdziesiątych ta moda zaczęła ewoluować. Powstawały subkultury różne właśnie modowe, które gdzieś tam chciały szturmem wejść i zmienić to, tą szarą rzeczywistość. I oczywiście bardzo rzeczywiście spięte włosy, kapelusze, sukienki w kształcie już takiej bombki, rozszerzane do dołu na wysoki stan. Także ciekawość kolorów i, i takich dodatków. Oczywiście nie zabrakło y, takiej halki z tiulu, która rzeczywiście tą sukienkę tworzyła i robiła tą formę bombki. I to też będzie bardzo ciekawe, bo chcę też pokazać, jak to wyglądało wtedy i, i dziś.
Powiemy, co to jest tiul i co to jest halka, dla panów szczególnie, którzy będą oglądać. Będzie, będą, <clears throat> będzie dopisek, didaskalia będą specjalnie do tego odcinka, bo wiem, że nie wszyscy o tym wiedzą.
Okej. <laughs>
Właśnie o tych pojęciach też chciałem chwilkę porozmawiać, bo są w słownictwie, w strojach te, które starodawne, które już dzisiaj na przykład mało funkcjonują, albo nie funkcjonują, albo coś, co się zatraca w ogóle, więc to jest taka podróż kulturowo, sentymentalna, modelingowa, ale też w jakimś sensie myśleniowa o tym, jak wtedy polskie społeczeństwo funkcjonowało, no, w bardzo niełatwych czasach względem historycznym.
Dokładnie.
Myślę, że pani Rożniatowska będzie mogła sporo na ten temat powiedzieć, bo też proszę zauważyć jej kreację, które ona się wcielała. Myślę, że <laughs> będzie mogła e, powiedzieć trochę o stroju, ale też o tym mentalu, który panował e, nie tylko w tej starszej ekipie M jak Miłość serialu z, z panem Pyrkoszem świętej pamięci, który pamiętał niejedną produkcję. Co jeszcze warto, albo o kim jeszcze warto wspomnieć przy tym wydarzeniu, kto was wspierał, pomagał i mm, oprócz tego, że jesteśmy w Riverside, bo przecież to wydarzenie odbędzie się tutaj.
Na pewno musimy wspomnieć o wsparciu fotograficznym, bo też przygotowałyśmy dla Państwa specjalne miejsce, które będzie wyznaczone do robienia zdjęć. Będzie specjalna dekoracja, ścianka, gdzie będzie można pozować w różnych i stylizacjach i gadżetach, dodatkach do zdjęć z tamtych czasów, więc będzie też odpowiednia właśnie dekoracja przygotowana jak i na ściankę, jak i też na, na, na stoły, więc tutaj też mamy wsparcie w tym zakresie. Będzie też odpowiednia muzyka dostosowana do tych lat. Również musimy tutaj wspomnieć o specjalnym menu, które zostało przygotowane.
Tak.
To są też dania, które są związane również z latami pięćdziesiątymi, więc tutaj rzeczywiście staramy się zadbać o wszystko, żeby o każdy szczegół, tak.
O każdy szczegół tak naprawdę, żeby powrócić do tych lat na te parę godzin.
Mhm.
Będzie konkurs na najbardziej kreatywną stylizację lat pięćdziesiątych, bo też zapraszamy wszystkich, żeby coś tam wyczerpali swojej szafy.
Proszę bardzo.
I ja od razu uprzedzam, bo takie mam zapytania. Nie ma być to stylizacja z lat pięćdziesiątych, ale kreowana na lata pięćdziesiąte, stylizowana, dlatego że no rzadko kto ma w szafie ubrania z lat pięćdziesiątych, ale jest naprawdę dużo wspólnych takich punktów z, z tamtych lat, a współczesne, że można w każdej szafie kobiecej znaleźć.
Moda zatacza koło, prawda?
Tak.
Teraz...
Po prostu kreatywność zostanie nagrodzona.
Dobrze, no jestem ciekaw, jak ja się ubiorę w sumie, bo mogę powiedzieć, że będę tego dnia uczestniczył w tym wydarzeniu.
No to zapraszamy, bo nagrody są bardzo zacne. Nie wiem, czy już to jest ten moment, żeby powiedzieć też, że mamy duże wsparcie już partnerów którzy, i sponsorów, którzy nagrody przygotowali, więc naprawdę warto przyjść i jest o co się bić.
Tak się zastanawiam, czy taki strój à la Capone właśnie, tylko że już tak bardziej lata czterdzieste były, ale pięćdziesiąte jeszcze też, w sumie ta moda była.
Wszystko gdzieś tam ta hybryda jest taka, gdzieś jeszcze przechodziło to jeszcze z lat do mhm.
Mhm.
lat do lat, tak samo jak pod koniec lat pięćdziesiątych, później to przeszło na lata sześćdziesiąte i gdzieś tam cały czas wchodziło, brnęło dalej.
Jasne. E, czyli tak, ja oczywiście, no, zachęcamy, e, zachęcamy wszystkich panów, e, również tej większej postury, jak widzicie, ja też będę się tam starał w coś e, dopasować na jedenastego kwietnia.
Coś ci wymyślę.
E, natomiast mm, o tej perspektywie zmiany kobietą sposobu myślenia i sposobu ubioru jeszcze chciałem porozmawiać, bo mm, na tym spotkaniu równie dobrze mogą znaleźć się trzy pokolenia, bo, bo, bo mogą przyjść młodsze osoby, które nie miały o tym pojęcia, nie żyły w tych czasach, ale przyjdzie też na przykład babcia, która będzie mogła opowiedzieć. Czyli można powiedzieć, że wasze wydarzenie jest trochę jak Nokia, Connecting People w jakimś sensie.
Też nam o to właśnie o tym wspominałyśmy, że chciałybyśmy łączyć te kobiety bez względu na wiek, na to, czym się zajmują, co na co dzień robią, żeby jednak poznały tą historię i w tym miejscu myślę, że to jest fajna przestrzeń.
Każda z nas jest wyjątkowa, każda ma coś do powiedzenia i dajmy możliwość, i to wydarzenie jest taką okazją do tego, żebyśmy się spotkały z każdego pokolenia, z każdej kategorii wiekowej, tak?
Mhm. Mnie, mnie to ciekawi naprawdę, bo yy, z takiego nurtu dziennikarskiego też, ale jak ta dyskusja może się wywiązać na miejscu. Czyli na przykład właśnie wspomniałem o utworze Czerwony Autobus, który <clears throat> jest utworem przegenialnym, który mm, dawał trochę takiej nutki wolności z jednej strony, a z drugiej strony pokazywał piękną, odbudowywaną Warszawę. Zresztą można takim autobusem się przejechać po Warszawie i zwiedzić na przykład Pragę. Czy wy, jako organizatorki, macie też z perspektywy swoich dziecięcych lat albo rozmów właśnie ze swoimi seniorkami w rodach i podobne historie, które mogły też was zainspirować do tego wydarzenia?
Ja mogę powiedzieć ze swojego doświadczenia i, i, i teraz jak to przekładam na sesję zdjęciową i, i, i na całą wystawę, która będzie. Ja zbieram y, opinie ze swoich tutaj kobiet, od kobiet, ale też y, od dziadka, od, od, od taty, y, informacje, bo, bo ja w ogóle nie funkcjonowałam, nie żyłam w tamtych latach, więc ja jestem też osobą dosyć młodą i, i, i ja tylko zbieram informacje, historie.
Masz wiedzę nabytą.
Tak, od innych, więc dla mnie każda historia, każde słowo, które ja usłyszę, to jest naprawdę perełka, którą mogę wykorzystać na tworzenie teraz w tym momencie swojej wystawy, więc rzeczywiście takie y, wspomnienia i powrót do tego i w ogóle chwile, kiedy my możemy wspólnie rodzinnie usiąść i sobie porozmawiać i wrócić do tych czasów, to jest naprawdę teraz coś bardzo wartościowego, no bo nie ukrywajmy, y, ludzie odchodzą i, i warto zbierać te wszystkie historie i doświadczenia, wspomnienia.
Tak, potem to wszystko jest ujęte w kronikach. I, i nie tylko, zresztą też można spojrzeć w telewizji polskiej na różne inicjatywy, które się odbywają i filmy z dawnych lat, które są na przykład teraz po rekonstrukcjach cyfrowych i można to sobie zobaczyć na nowo. Jak było u Ciebie jeszcze?
Sam, u mnie to było też tak podobnie. Ja bardziej też czerpię wiedzę, czerpałam i czerpię wiedzę ze zdjęć, z fotografii babci, mamy, bo mama moja urodziła się w latach pięćdziesiątych, więc cały czas gdzieś tam śledziłam tę jej stylizację, a że również była projektantką i krawcową, to mam jakby to wszystko gdzieś tam po niej prze, prze, przesiąknęło i widzę, jak te stylizacje ewoluowały, jak to wyglądało później. Natomiast jeżeli chodzi o takie wspominki, to bardziej babcia, która właśnie dużo o tych czasach wojennych i powojennych opowiadała, więc cały czas to gdzieś tam w głowie się przewija i, i ten sentyment ja również mam do tych lat.
Czy będzie jakiś motyw też fajansowy z Włocławka?
Ja myślę, że będzie, i, ale to będzie naprawdę taki, taki unikatowe gdzieś tam coś do zobaczenia. Nie chcemy zdradzać, ale na pewno się przewinie, chociażby w jakimś małym upominku, który też chcemy przygotować dla wyjątkowych gości, więc coś małego, ale na pewno będzie.
Mhm. W jaki sposób można się zapisywać na wydarzenie?
Wydarzenie nasze jest na naszych mediach społecznościowych, więc tam zachęcamy do odwiedzenia Anna Jarębska, Patrycja Podgórska. Jeżeli będzie taka potrzeba, to również odpowiemy na wszystkie pytania, które gdzieś tam się po, po drodze pojawią. No nie wiem, to chyba tak najbardziej takie są miejsca, plus właśnie media, które gdzieś tam nas będą promować.
Mhm.
Myślę, że jeżeli ktoś do się do mediów zgłosi, to oczywiście chyba jakiś kontakt do nas przekażą.
Jak najbardziej tak. Ja mogę też ze strony kanału Kulturalny Rozkład Jazdy potwierdzić, że link do wydarzenia będziecie widzieć zarówno pod tą rozmową, jak i we wcześniejszych zapowiedziach już widzieliście. jedenastego kwietnia widzimy się w Riverside. Jest takie powiedzenie, że nie byłoby Polski, gdyby nie Mieszko Pierwszy, ale nie byłoby Mieszka Pierwszego, gdyby nie jego mama. Więc <laughs> wszystkim paniom, nie tylko mamom, życzymy oczywiście spóźnione najlepsze życzenia z okazji Dnia Kobiet, ale też cieszymy się i wspieramy mocno inicjatywy, inicjatywy kobiece, Głos mają kobiety albo inne inicjatywy, które są. Niedługo też będzie w maju Kongres Kobiet w Brześciu Kujawskim, o czym będziemy też informować. Także przepraszam za początek rozmowy i trochę może <clears throat> taką prowokację z mojej strony dotyczącą tych pytań.
Ale wydaje mi się, że to powinno po prostu wybrzmieć. I wybrzmiało, bardzo się cieszę.
Nie gniewamy się. <laughs>
<laughs> Nie bójcie się, to się cieszę. Najgorzej jakby po rozmowie osoby wyszły niezadowolone albo powiedziały, że to proszę tego wywiadu nie puszczać. <laughs> Patrycja Podgórska, Anna Jarębska są gośćmi Kulturalnego Rozkładu Jazdy.
Bardzo mi miło.
Dziękujemy bardzo i zapraszamy
Dziękujemy.
I chciałbym jeszcze właśnie, abyście zwróciły się tutaj do naszych kamer, do naszych oczu, do Rafała, również który robi backstage, nagrywa telefonem, abyście zaprosiły na wydarzenie jedenastego kwietnia do Riverside.
serdecznie.
Szanowni Państwo, jeśli macie ochotę wrócić na chwilę przeszłością do lat pięćdziesiątych, spotkać się z nami, doświadczyć naprawdę przyjemnych chwil, to serdecznie zapraszamy każdą kobietę i każdego mężczyznę jedenastego kwietnia do Riverside'u na, na przepiękną salę o godzinie osiemnastej. Do zobaczenia.
No jeżeli oczywiście macie ochotę spotkać naszą e, gwiazdę wieczoru, panią Małgorzatę Rożniatowską, to też właśnie to jest dobry powód, żeby się z nią tutaj spotkać. A myślę, że z całą pewnością, że takie, takie wydarzenia lata pięćdziesiąte po prostu się już tutaj nie powtórzą.
Mam nadzieję, że będziecie w jak najliczniejszej e, liczbie, tautologia, w największej liczbie <clears throat> na tym wydarzeniu i abyście przede wszystkim wy mogli poinformować swoich, swoich bliskich, tych, którzy najczęściej spędzają czas przed telewizorem, oglądając panią Rożniatowską w telewizji, to abyście wyszli do Riverside'u i skorzystali z tego zaproszenia. Dziękuję bardzo.